No, nie widzę tego dobrze tak naprawdę. Interaktywna historia. Fajnie to nazwali. Nie, kurde, rozdzielili się. No nie mówcie, że teraz Clementine będzie musiała dołączyć do grupy. A, kurczę. Miejmy nadzieję, że...
Hello?
Powiem wam, że martwię się bardziej niż w tym pierwszym sezonie, naprawdę. Martwię się o wiele bardziej o to wszystko, co tu się dzieje. Ona już trochę wyrosła, szczerze mówiąc. 6 miesięcy, 16 miesięcy, plus takie, nie wiem, przypuśćmy 7. No to ona już ma 11 albo 12 lat. Może to jest w okresie właśnie przejścia na 13 rok. Nie wiem, zobaczymy. Możliwe, że będzie taki motyw, że Clementine po prostu będzie kończyła 13 lat. I że będzie jak na przykład jakaś retrospekcja albo coś tego typu. Tak mi się wydaje, że raczej autorzy nie zapomną o tym, że był motyw z tym, że Lee się pomylił o rok, ponieważ Clementine miała urodziny. Myślę, że tego tutaj nie zabraknie tak naprawdę. Tak mi się wydaje, nie wiem, takie mam odczucie po prostu swoje. No ale zobaczymy, czas przyniesie. Ona jakie ma oczy tak naprawdę? Chciałbym... Ona
Christa, are you there?
żółte ma... Jakie masz, dziewczynko? Jakie ona ma? Żółte. Taki, nie wiem. Ale ładne żółte oczy. <clears throat> Dobra, martwego szwendacza to nam olejmy. Chociaż sprawdźmy, że on po prostu nie żyje. No, raczej <laughs> chyba nie. Tak trochę martwy jest, tak? Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. Ścieżka do lasu. No nic nam nie pozostaje, a nie mamy plecaka. O kurde. Zupełnie bez niczego idziemy. Nie wiadomo, jak daleko nas wyniosła ta rzeka. Nie wydaje wam się, że ta kamera moja jest troszeczkę zbyt taka czerwona trochę, nie wiem. Tak mi się wydaje troszeczkę. Nie wiem. Jakoś zmontujemy to, żeby fajnie było pod klimacik jakiś taki brązowaty, seraczkowaty. Niedźwiedzie, kojoty, lwy, jadowite węże oraz inne zwierzęta. Gra po polsku zrobiło świetną robotę, przetłumaczyło nawet znaki graficzne. To jest coś, co warto naprawdę Coś, na co naprawdę warto zwrócić uwagę. Naprawdę, odwalili kawał dobrej roboty i dużo osób, pamiętam, że dużo osób narzekało na to, że długo to robią i tak dalej, i tak dalej, ale jeżeli mieli coś takiego tłumaczyć, co było tam na znaku przez miesiąc, no to to jest naprawdę szacun i to wielki. Nie powinniśmy narzekać na coś, co dostajemy praktycznie za darmo, tak więc. W środku lasu sama. A, żółte oczy, tak, żółte. Teraz jestem pewny. O Jezus, jak się zląkłem, bez przesady. <laughs> O Jezu, wczuwam się w tą grę. Nie wiem jak wy, ale się wczuwam. Dobra, idziemy przez siebie. Czy to jest pies? Z obrożą. Piesek. Jaki słodki. Spokojnie.
It's okay, boy. It's okay.
Czyj to pies? Jest z obrożą.
Sam. Well, nice to meet you, Sam.
On ma właścicieli, czy to jest samotny pies?
What's he doing?
Bo jeżeli... Obóz, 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 tak.
Sam! Sam! Where are you going? Wait up!
To on leci do obozu z powrotem. Mogę się założyć, to jest czyjś pies. Oni mają własny obóz. I to są chyba ludzie mniej więcej pokroju nas, że tak powiem. No, tu jest obóz. To jest shelter. Jakaś odblokowane osiągnięcie, nie wiem. To jest właśnie.
Looks pretty run over, but you never know.
No właśnie. Nie wydaje mi się, żeby ktoś tu, no przynajmniej jest opuszczone.
Let's look around for some food.
No dobra, znajdziemy coś na pewno. Przeszukajmy wana najpierw. W wanie zawsze coś się znajdzie. Przecież kto kot tam wie. W tych czasach tutaj mnóstwo rzeczy można. O jest.
Looks like they were a happy family once.
Wyglądali.
I hope they left some food behind somewhere.
Dobrze powiedziane, wyglądali. Ach, tutaj niestety ten czas przeszły zbyt często się okazuje. Niestety. No ale cóż, poradzić na to.
Nothing edible.
Bez kitu. Dziwny motyw. Dziecko, patrząc na zabawki, po prostu nie widzi w nich wartości w tych czasach. Woli jedzenie. W sumie tak trochę jak ja teraz. <laughs> Że idę, nie zależy mi na grach, ani nic z tych rzeczy.
Hey, wanna play? Wanna play catch?
Lubisz? I git. Wow.
Okay, bring it back.
Odda? Przyjacielski pies.
Good boy, Sam.
Trochę wytresowany. Frisbee. Dobra, zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Mamy jakąś puszkę, ale chyba pustą. Otwartą.
<sighs> Empty. Better keep looking, huh, Sam?
O kurczę, kurczę, kurczę. Frisbee, dobra, frisbee. Będziemy zaraz rzucać jeszcze raz ten frisbee. Coś czuję, że coś będzie z tym motyw, że ona na przykład za daleko rzuci.
What's the matter, Sam?
Albo coś się stanie. I powinieneś to zrobić tak jak ten pies, taki ogon do tyłu i łapa do przodu i pokazywać kierunek.
Have to be quiet.
<laughs> Jak to zwykle ma się w kreskówkach.
It's okay. He's dead.
Wyciągnij nóż, przydać się.
Look, you can see the bite. Looks like he tried to cut it out. But that never works. Ever.
Tak. Pamiętne.
It's okay. We're smart and he's not. We're smarter than all of them.
Spokojnie, dasz radę. Słowa Lee, słowa Lee, słowa Lee. Najpierw go ogarnijmy, jak on wygląda. Jest przywiązany do sznura. A spokojnie, sam.
Hey, it's okay, boy. Shh. He can't hurt us.
Ale lepiej skończyć jego cierpienia, co? Czy nie?
Think he had himself tied up? Or did someone force him to do this?
Nie wiem. Ale skoro sam chciał wyżyć, to znaczy, że myślał, że jest nadzieja. No dobra, weźmy gałąź. Boże, nie ogarnąłem na początku, o co chodzi. <laughs>
Stand back, okay?
No dobra. No, ale widać, że jednak zabijanie takiego czegoś nawet. Jeszcze. No dobra. Nawet zabijanie czegoś takiego nie przynosi. Nie przynosi zbyt dużo przyjemności.
No dobra, już po nim chyba. No dobra, jeszcze nie. Dobra. To było dobrze zrobiłaś.
See, we just have to stay out of their reach.
Umiem pieski. Dobra, przeszukajmy.
I like to think that if they were alive, they'd probably want to help you. Nothing.
No dobra, weźmy nóż. To będzie dobra broń. Nie ubranie.
Still pretty sharp. At least we found something useful.
No dobra.
We won't go another night without food, okay?
Tak, wyszło, Lolek, wyszło. <laughs> Nie będę teraz odpisywał, bo naprawdę nie mam czasu. Kręcisz tak? <laughs> Kręcę. Pozdrawiam cię, Lolek, jakby co, jak to oglądasz. <clears throat> Nie no, nigdy nie gram luźno, bez przesady. Nigdy nie gram luźno w The Walking Dead. The Walking Dead całe nagrywam, jakby co.
Ugh, God.
Aha, dobra, czyli...
I am so sick of that smell.
A, trochę. Dobra. Lecimy dalej, zobaczymy, co my tu jeszcze mamy. Mamy namiot, mamy tu frisbee, można się jeszcze pobawić z naszym pieskiem. Dużo eksploracji tutaj jest, zauważyłem. O wiele więcej. Coś w środku jest? No.
No food here either.
No ale wygląda na bardzo, ale to bardzo opuszczone miejsce, w sensie już takie stare. Bo... Nie wiem, tak mi się wydaje, że to już jest bardzo, ale to bardzo opuszczone miejsce.
Think anyone's been sleeping in here? I can't tell. Maybe we'd better not wait around to find out.
Dużo eksploracji, strasznie dużo. A jeszcze tutaj mamy namiot. Ale chyba też w nim nic nie będzie. To przerąbane.
It's not much of a tent anymore. I bet scavengers tore it apart.
O masz, no i co teraz? No, rozejrzyjmy się jeszcze. Czyli zostało nam to frisbee. <laughs> Najwyraźniej, tak jak mówiłem na początku, że będzie jakiś zaskoczy, jakaś scenka z tym frisbee. Albo jeszcze coś po prawej. O, coś jest, coś jest, coś jest, coś jest, coś jest. Znaczy, nie z scyzorykiem, tylko ogólnie. Aha.
<sighs> Well, here we go.
Naprawdę?
<gasps> Oh my God, thank you.
Co to jest za puszka? Czego to jest?
Look, Sam, a can. Let's see what's inside.
Tylko miejmy scyzorek mamy, więc jest git.
Łatwo będzie to otworzyć. Tylko nie dziabnij się. Bezpiecznie to rób. Nie możesz tak od razu.
Please don't be bad.
Okej. Tylko spokojnie, nie dziabnij się. Ostrożnie, ostrożnie. Koło palca. Dobra, jest git.
<sighs> Thank God.
Co to jest? Jakieś brzoskwinie, czy co to jest? Daj.
I guess you're pretty hungry too.
A nie wszystko.
Here you go. Hey, don't eat it all.
No. What? Naprawdę? Naprawdę? Naprawdę.
I'm sorry, Sam.
Ach. Kurna! Rachel to zaraz mi się włączy. Wszyscy giną! O Jezu. Wszyscy giną. Kuźwa. Wszyscy wariują. Nie... Przemyj to, Clementine. Przemyj to. Kurna. Dlaczego akurat na start taki ponury odcinek nam dali? Dlaczego? Naprawdę, nie ogarniam tego kompletnie. Przemyj to, Clementine, przecież miałeś, a w sumie daleko ona zaszła. Nie ma wody w sumie. Kurna.
Bądź silna, tak jak cię uczył. Pamiętaj o nim. Nie zapominaj o nim, co ci kazał robić. Nie załamuj się tak, dziewczyno. Nie załamuj się. Musi odpocząć. O. To nie jest dobry pomysł, ale tutaj odpoczywać. I należy szybko zwiewać. Jezu, nie ma chwili spokoju nawet. O fuck. O fuck. O jest. No i dobra, wiedziałem, a wiedziałem! Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Po prostu wiedziałem. Wiedziałem. Wiedziałem, że ktoś się uratuje.
I'm out. Grab her. Let's go.
Czułem, to nie chciałem po prostu nic mówić, ale wiedziałem.
Come on, kid. We gotta get.
No i kolejna grupa. Jestem ciekaw, co tym razem autorzy nam tutaj zaprezentowali. On the path.
I think we're safe.
Yeah, we're good.
Oni są we dwójkę, czy mają obóz?
Hey, you all right?
I can walk.
Oh, was that so? 'Cause last time I saw you, you could barely crawl away from that lurker back there. Look, you're in bad shape, kid.
What are you doing out here?
Where are the people you're with?
Długa historia. Nie wspominaj.
There is no chance you made it this long on your own.
I don't want them thinking we're doing anything but trying to help you.
My friend and I got attacked.
These folks mention what they were after?
They might have just wanted food. We were cooking some sort of weasel.
They attacked you for a weasel? Damn, that is low. They didn't mention any names, right?
To prawda.
They weren't searching for anybody?
No, głód z człowiekiem robi dziwne rzeczy, naprawdę. W szczególności jeszcze w takich warunkach, gdzie życie zagraża.
Well, I'm Luke, and this is Pete.
Hey there.
Hi.
Lucky Pity.
I'm Clementine.
And it's nice to meet you, Clementine. Now, for now, we're going to take you back to our group.
Git, czyli mają obóz.
Okay, we got a doctor with us, and you look like you could use some...
Już się bałem, że są we dwójkę.
Oh, shit!
Nie jest ugryziona.
What? What is it?
She's been bit, man. Fuck. Fuck, fuck, fuck. What are we gonna do here?
Nie.
No, it was a dog!
I didn't see any dog, Clementine.
Serio.
Come on, kid.
Uwierzcie.
We just saw you with those lurkers back there.
No, no, just look at it, please.
<laughs> Yeah, and have you sink your teeth into Pete's neck? No way.
Nie.
My neck? Why am I the one?
Because I don't know a dog bite from a mosquito bite from a lurker bite, man.
It's not.
Serio, to był pies.
All right. Let's see it.
Whoa, whoa, whoa. Hey, watch yourself. Hey, don't look at me like that. You're the one that's bit here, okay?
No zobacz, po prostu zobacz. Po prostu zobacz.
See?
Is it like she says?
Well, it could be a dog. Hard to say. So where'd this dog go? The one that did this.
What does that matter, Pete? Seriously.
I killed it.
What? Really? A dog shows up and bites you and you just kill it?
What would you have done?
I don't know.
It attacked me.
Still, you don't kill dogs.
No ale... Stary! No to nie zabij zombie, bo szkoda. Bo cię zaatakował?
Clementine?
No, kuźwa.
Yes.
You telling us the truth?
Jest.
You look me in the eyes when you answer.
Yes.
All right, Clementine. That's good enough for me.
Well, what else was she gonna say?
Git, git.
I've got a good bullshit detector, Luke. That's why you can never beat me at poker.
<laughs> Lubi pokera.
<laughs> You don't always beat me at... All right, how can you be sure?
Okej.
Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call. We can have Carlos take a look at it first.
Jezu, to jest mała dziewczynka.
Nick ain't gonna like this.
Serio się boicie małej dziewczynki? Nawet...
Not with what happened to...
You don't have to remind me of that, boy.
Right. Sorry, sir.
Sorry, sir? Oficjalnie.
Come on.
Uuu. Mają domek letniskowy.
Clementine, are you feeling all right?
I'm fine. Just tired.
Well, you better be fine, because I ain't carrying you anymore with that bite on your arm.
Ty chamie pieprzony.
Don't worry about.
Oh, shit.
Oh, you feel that you should run, but where are you to hide in the water? Oh, against the tide we struggle, the skin we're in, skin we're in. Against the tide we struggle to keep our heads above the deep and our hearts above the light, above the light.